Zazwyczaj George otwierał drzwi i znajdował gazetę. Tym razem to gazeta znalazła George'a.
Wybacz!
George chciał być kiedyś gazeciarzem, ale nie umiał nawet jeździć na rowerze. To mogło się zmienić.
Rower? Jeździłem na nim, kiedy byłem mały. Lubiłem go. Ale to było dawno temu.
George nie patrzył, dokąd jedzie. Całe szczęście, że był w kasku. Niestety rower był zniszczony. George wrócił do domu na piechotę.
Uporam się z tym raz dwa.
Wszystko szło dobrze, ale George chciał pomóc. Klucz! George wiedział, do czego służy.
No i już. Teraz wyprostuję te szprychy. Wspaniale. Jeszcze je wykalibruję. Bardzo dobrze. A na koniec opona. Aha, trzeba będzie załatać. Gdzie ten klucz? O, dziękuję ci bardzo.
Jeszcze tylko napompujemy te opony.
George nie wykazał się przy naprawie,
<laughs> Jedna czy dwie drobne poprawki.
ale umiał posługiwać się pompką.
O, nie ma za co.
George pojechał do domu opowiedzieć o swoich kłopotach z gazetami.
George, mam dla ciebie niespodziankę. A, słuchaj, Bill ciebie szukał. Podobno niektórzy klienci nie dostali gazety. Jedna pani widziała kaczkę w łódce zrobionej z gazety, ale nie udało jej się przeczytać nagłówków.
George przypomniał sobie, że miał opowiedzieć o swoich kłopotach z gazetami.
A, zaczekaj chwileczkę. A może kupimy kilka suchych gazet i rozwieziemy je sąsiadom?
George mógł wykonać zadanie, jak na prawdziwego gazeciarza przystało.
Chyba kupię sobie trochę większy rower. Przepraszam!